Elo, elo! Kolejny odcinek z Uncharted'a.
Patrz. Zabarykadowali wejście.
I zostawili za sobą mnóstwo śladów.
Sprawdźmy, dokąd poszli.
W poprzednim odcinku
No hej. Kolejne ślady.
plądrowaliśmy dom Thomasa Tew, teraz plądrujemy dom chyba
No i jedziemy.
Gdzie się podziały wszyscy najemnicy?
Avery'ego.
Podejrzana sprawa. Przecież powinni już tu być.
Zupełnie jakby wyparowali.
Chyba nie sądzisz, że są duchami piratów.
Nawet tak nie żartuj, okej?
Mhm. Zamiast pary mam pistolet. Coś czuję, że się jeszcze przyda. O kurde. O Jezu. Sorry. <laughs> Nagle mnie wzięło na kichanie. Kurde. Dobra, wytrzymam. A raczej nie będę już kichał. Raz starczy.
Bingo.
Mamy ślady, które prowadzą tutaj.
Elena, zobacz. Ślady prowadzą do środka. Niech to zabarykadowane.
Po co się odgrodzili? Nie mów, że...
Coś znaleźli. Pomóż mi to otworzyć.
Dobra.
A to jest zabrykadowane. A no chyba, że tak. Dobra, wszystko spadnie. O!
Cholera! Szalaj!
Co to? Jakiś koleś z tym minigunem.
Snajper!
To był snajper.
Wezrę go ze skóry. Wyrżnąć ich!
Kim ty jesteś, typie? Powiedz mi. Jakiś
Idziesz do piachu!
super kozak. Ała!
Załatwić ich!
Jeszcze niezniszczalny jest.
Nie utrudniaj.
Spadaj na drzewo tam.
Masz przerąbane! Nie zabijesz nas!
O, dzięki za rewolwer.
O Boże!
I umarłem. No to jeszcze raz.
Trochę ich tu za dużo. Trochę za dużo. Dlaczego ty tyle wytrzymujesz, typie? Jest przekozakiem. Oj, coś czuję, że będę się z tym paprał godzinę. Co najmniej godzinę.
Przed tamtą stronę! Mam go! Jest szlak!
O, nie mam granata.
Oj! Psia krew! Widzę go!
Oj, nie jest dobrze. Ała. Tutaj nikogo nie ma, co? Jednak są. O, Elena. Nie, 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 nie.
Mów, paciorek!
No sorry, byku, nie tym razem.
Wychyl łeb!
Dobra, skuteczne ucieknięcie.
Nate, to jeszcze nie koniec!
Tak, wiem. Co?
Już po nim!
Nie za dużo was tu jest? Czasem? Oj, to będzie za dużo akcji.
Przed chwilą był tam!
Czyżby mnie zgubili? Zgubili mnie, chyba.
Nie, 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 nie!
No nie na długo. Najwidoczniej. O Jezus. Jezus! Gdzie miałem zapis? Czy nie miałem zapisu? Miałem zapis. Cudnie.
Mam ich tutaj!
Nie ma co się bawić snajperem. Chyba.
A nie co? O, nie chcę!
Granat!
Nie, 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 nie!
Byli za blisko.
No. Za blisko.
Zbyt blisko!
Czekałem na to.
O, dobrze. China Lake. Super. Teraz chodź tu, chamie. Ale będziesz klepany tym granatnikiem. Tylko się wychyl. Chodź tu.
Znalazłem go!
Ja ciebie też znalazłem. Dobranoc. No i coś ty zrobił? Dobra, nieważne. Ktoś jeszcze? No na pewno ktoś jeszcze. Pode mną ktoś mnie walił w nogi. Dobrze, że to nie snajperka, bo bym leżał już. A ty gdzie jesteś? O, cześć. To wszyscy.
Jezu, nic ci nie jest?
Nie. Wpadliśmy prosto w ich sidła.
Ta. Otwórzmy te drzwi. Sprawdźmy, co chcieli ukryć.
Trochę się spociłem.
Okej, spróbujmy. Gotowa?
Avery?
O, dzień dobry. A to co?
To jest jakiś list. Podpisano Avery.
To chyba nie Avery.
Serio?
No to nie Avery.
To czytaj.
Moi wierni słudzy, na nasz piękny raj padł cień, wobec czego musimy bronić jego bogactw. Zdradliwy Tew zna nasze tajemnice. Musimy działać szybko. Zniszczcie tamę, oczyśćcie New Devon.
Oho.
Aha. I zanieście skarb na statek przez tajne przejście.
Tew i Avery się poróżnili.
<laughs> Dziwisz się?
O, już nie.
Proszę.
Dzięki.
Lord Avery.
Poszukajmy tego przejścia.
Już przeszedł na miano Lorda. Władca. Nie pasuje mi to. Totalnie.
Nie widzę więcej śladów.
Okej, a więc dokąd poszli?
Przeniknęli przez ścianę?
No tak.
Rozejrzyjmy się.
<laughs> Duchami są. Fajna faza. Coś tu mamy? Nic. O.
Niesamowite.
No i bym cię pominął.
Co tam masz?
To jest brytyjski list gończy wysłany za Averym. Najwyraźniej był dumny, że ścigał go cały świat.
Wow. <laughs> Aż sobie powiesił w jego domu. Tu jest jakieś świeczniki. Tu jeszcze na coś światło pada. A ten obraz nic. Nic, totalnie. Chociaż
Zapalniczka sama.
Upuścił ją?
Tak, celowo. To, czego szukamy, jest gdzieś w pobliżu.
Na pewno jest stąd jakieś wyjście.
Może to tajne przejście Avery'ego. Gdzie jest przełącznik?
na górze. Skoro upuściłem tam, to możliwe, że jakiś wazon trzeba poruszyć. Wątpię, żeby oni wchodzili tutaj na górę po schodach, a zapalniczka by była tam. To skarby dają jakieś dodatkowe rzeczy, które można zbierać.
Może to jest przełącznik? Nie.
To ja myślałem, że trzeba będzie czymś ruszać. Głowę mu odchyl.
Ciekawe, czy... Nie?
Czyli też nie. Możliwe, że obraz. Albo waza. Czyli obraz został.
Może to.
Też nie.
Jednak nie.
Czyli gdzieś w pobliżu, czyli tu na tym stole? Coś.
No i proszę. Niech to.
<laughs> Czy ja się zgubiłem? Tego nie ruszę, tego nie ruszę.
Chociaż zbroja.
Nate?
Tak? Masz coś?
Chyba tak.
O kurde.
Wow.
Dobrze, że rozgryźli to za nas.
Jak to zrobiłaś?
Na miejscu Libertalii znalazłam zakrwawiony odcisk palca i wcisnęłam.
Dobra robota.
Czyli Avery chciał przenieść skarb na statek.
Tak.
Myślisz, że skarb jest jeszcze na wyspie?
Myślę, że to już nie ma znaczenia.
Myślę, że skarbu już tu nie ma.
No i jesteśmy.
Ostrożnie, Nate. Uważaj na głowę.
Tak.
Ech. O! Zdaje się, że Avery zbudował sobie schronik.
Tak, ciekawe, gdzie to prowadzi.
Na wyjście. To już nie ma powrotu.
Zaraz się przekonamy.
Upadek Avery'ego.
To miejsce nie wygląda solidnie.
Tak.
No nie. Avery's Descent.
Patrz, świeże ślady. Na pewno szli tędy.
Sporo tu tych śladów. Nie śpieszmy się.
Cholera.
Aha. Coś tu było. Coś się zawaliło. Chodźmy tędy.
Co to za hałas?
A pewnie ludzie Nadine mają słabość do podkładania dynamitu.
Trzeba być idiotą, żeby zrobić to tutaj.
No, mądrzy to oni nie są.
Wow.
Hej, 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 czekaj.
To jakiś rodzaj pułapki?
Tak.
Najwidoczniej.
Samowi i reszcie udało się jakoś przejść. Spróbujmy pójść ich śladem.
Czekaj, bo jestem ciekaw, kto to jest? To chyba nikt nie jest z Shoreline. Czy jak to mam przejść? Tu są ślady. Pójdźmy śladami po prostu.
Nie byłoby tak źle, gdyby nie to skrzypienie.
Po prostu nie idź tam, gdzie nie idą ślady.
<laughs> Że co?
Wolę się teraz skupić na tym, żeby nie wylecieć w powietrze. I relaksu. Uff.
Okej, jedna zagadka za nami.
Elena, spójrz. Ślady kończą się tutaj.
Przejście zawaliło się pewnie tuż za nimi.
Albo zapalili dynamitem.
Hej, chodź, spróbujmy to usunąć, dobra?
Dobra.
Znajdziemy inne przejście. O nie, nie rób mi tego! Cholera. No dalej! Cholera.
Hej, masz jeszcze zapalniczkę sama?
Tak, dobra myśl. Zapal się. Dawaj, dawaj, dawaj. No oczywiście nic nie zostawił. Niech go szlag. Na łodzi kopcił jak smok.
Bez nerwów. Mam jakieś zapałki.
Serio?
Jasne.
To weź tą pochodnię, bo tam jakieś wiszą.
Mówisz, masz. O, sorry. A, sekundę.
A, moja głowa. No cześć.
Tutaj!
Gdzie? Nie, nic nie widzę totalnie.
Tutaj!
O! No cześć.
Dzięki, dobrze się przygotowałaś.
Ktoś musiał. Chodź, poszukajmy przejścia.
No i super.
Ale tu romantycznie, co?
Ja chodziłem sobie tu po tym.
Masz dziwne pojęcie o romantyzmie.
<laughs> Tu się nie mylisz.
No to zarąbałem tutaj go głową o to chyba. No to chodźmy już tam. Czy gdzie? <clears throat>
Ej, to wygląda obiecująco. Podsadzić się?
Tak.
Chodź. Okej, no dawaj.
No i hop.
Okej, chodź na górę.
Parker.
Okej, dzięki.
Jak wyrzucił tą pochodnię.
Uważaj na głowę.
Tak.
Okej. Teraz którędy iść?
Ostrożnie.
Wow.
Co to ma być?
Kości.
To dość upiorne.
No, tutaj zakończymy ten odcinek. Także dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się do następnego. No i cześć.